Cześć ludkowie. Pora na Dusy Kabinet, odsłona druga. Tańczy mi. To próbeczka niewielka. Widać, nie? Nie chcę się przykleić, tańczy mi. Ale jakoś to nabije. Dzisiaj pędzel inny, syntetyk. Yaqi Nylon dwadzieścia cztery milimetry. Mam takie dwadzieścia cztery milimetry, jak ja mam metr sześćdziesiąt wzrostu. Po prostu to jest dwadzieścia sześć milimetrów raczej. A ja wzrostu mam metr osiemdziesiąt dwa. No. Ciężko się nabija. Chociaż powiem wam, że nie jest tym tak źle, bo ciężko się nabija, bo tańczy. Gdybym ja miał to w większym kawałku. Zresztą mam jeszcze drugi kawałek trochę większy. Yy, znaczy trochę zdecydowanie większy. Yy, to byłoby dużo łatwiej. Yy, bo, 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 bo by się obywało, obywało bez tego ścigania okruszka po miseczce. Yy, Dusy Kabinet, jak wam mówiłem w poprzednim filmie o nim, yy, jest mydłem dla profesjonalistów. Czym się ma charakteryzować mydło dla profesjonalistów? Szybko wyrobić dobrą pianę. Ma. Ma mieć dobry poślizg i dawać dobrą ochronę skóry, skóry klienta. Takie są wymagania mydła dla profesjonalistów. Dlaczego ma wyrobić szybko dobrą pianę? No bo kwota wzięta od klienta za golenie będzie taka sama. Czy on będzie na fotelu siedział dziesięć minut czy pół godziny. Czas to pieniądz. Do tego jeszcze mydło musi być w sensownej cenie. Fajnie by było, jakby było bezzapachowe, bo wtedy fryzjer może, barber, nałożyć yy, dowolny aftershave. Nie będzie się to kłóciło zapachowo. Wszystkie te cechy posiada. Yy, Użyte dzisiaj mydełko. Chyba źle włożyłem żyletkę, bo tak trochę nierówno siedzi. Bo ym, dzisiaj, dzisiaj będzie urządzenie szawetkowe, czyli brzytwopodobne na zwykłe żyletki, czyli najgorszy wariant z możliwych. I urządzenie to ma zwalczyć mój dwudniowy zarost. W szawetce jest moja ulubiona żyletka. Jeżeli chodzi już o połówki żyletek, jest to Perma Sharp. Turecka Perma Sharp, rodem z Rosji, tak. Yy, lubię tę szawetkę z jednego niewątpliwie względu. Jest troszeczkę cięższa, więc troszeczkę swoją masą nadgania yy, płynność ruchów, bo yy, jednak yy, szaweteczka leciuteńka nie jest. Yy, no ja niespecjalnie, o. Lubię, jak ma taki ciężar brzytwy, jednak jak ma te kilkadziesiąt gramów. Ech, I ona świetnie trzyma żyletkę. Żylet, żyleteczka tutaj nawet nie próbuje zatańczyć. Wiecie, w moim jednym z filmów, gdzie Gdzie testowałem tę szawetkę, gdzie było moje pierwsze golenie nią. Obejrzało to kilkaset osób. Miło. I jeden człowieczek napisał bardzo niedawno komentarz, że pod wpływem tego filmu on postanowił sobie coś takiego nabyć. I się okazuje, że na chińskich portalach występuje to w kilku miejscach i nie wszędzie jest dobre. On kupił, trafił na coś byle jakiego i oddano mu pieniądze. Czyli postąpiono uczciwie. To dobrze. Tak powinno być. Zresztą, zresztą możecie zajrzeć tam pod ten film, yy, bo yy, to jest jeden z ostatnich, jak nie ostatni komentarz do tego filmu, bo to film sprzed pół roku przecież. I gość tam wymienia jakąś markę. Hmm. Chlasnąłem się, nie? Gość wymienia dokładnie jaką markę kupił i jest dobra. Gdybyście chcieli sobie zafundować taką szaweteczkę, ja polecam, bo to się tym goli się dużo lepiej niż każdą inną szawetką na połówki żyletek. Po prostu dobrze jest trzymana żyletka. On tam mówi, że pierwsza, którą kupił, była... Ekspozycja żyletki była bardzo duża i to mu się nie podobało. Wcale się człowiekowi nie dziwię. Ale tak po cichutku między nami, niektórzy barberzy właśnie lubią mieć tą ekspozycję żyletki większą niż przewiduje producent niektórych szawetek i nawet kombinują, żeby tą, żylet, tą, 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 tą ekspozycję mieć większą, bo wtedy jako, nie wiem, bliżej skóry pacjenta może jechać tą szawetką. Nie wiem, chcą większą, to proszę bardzo, ja nie, nie chcę większej. Ta tutaj jest ekspozycja żyletki, jest bardzo ok, bo wiecie, im bliżej krawędzi tnącej żyletka jest trzymana, tym ta krawędź tnąca jest sztywniejsza im i tym mniejsze są Możliwości poranienia się. Wiecie, no barberzy mają wprawę <coughs> w goleniu dużo większą niż ja, bo robi kilka łebków dziennie, nie? A ja robię jeden, do tego ciągle ten sam, co kilka dni. Już jest prawie gładko. <laughs> Jednak wiecie, gładkie ostrze to jest gładkie ostrze. Znaczy gładkie, gołe. Nic mu nie przeszkadza w koszeniu. No.
Aż słychać, jak zarost chrupie, czyli jeszcze coś było. No, druga ręka robi za oczy. No jest gładziuteńka. Jest idealnie. No ale tym razem podrażnienia są. To urządzenie nie ma łagodności. <laughs> Maszynki, e, którą się przedtem goliłem, czyli Merkura trzydzieści cztery C. Ale dogolony jestem, że tak powiem, głębiej. Już po prostu spłukiwanie mydła pokazało, że jest szczypanie, więc, więc jest szczypanie. Więc żarty na bok i brut. Pokażę ząbki, bo podstawowym składnikiem bruta, czyli tym, który jest wymieniony jako pierwszy, jest alkohol. Jest go tu dużo. No i pokazał ząbki.
Yy, nie, żeby mnie tam zabójczo szczypało, ale, ale tak, skóra była podrażniona. Brud, brudka coraz mniej. Trzeba będzie uzupełnić zapasy. Ludkowie, jest super. <clears throat> Poprzednio się go ogoliłem gdzieś w trzynaście minut, teraz piętnaście. Czyli <clears throat> nie ma dużej różnicy między szawetką a, a maszynką w czasie pracy, w czasie golenia się. Nie jest wielka różnica, bo to są jednak sprzęty. To może kwestia, wiecie, tu jest coś tak, takiego, co się nazywa krzywa uczenia się. Jest dłuższa po prostu. No, wiadomo, że jak się jedzie po skórze gołym ostrzem, to trzeba uważać. Teraz wam pokażę, że różnicę pomiędzy Artist Club a na zwykłe żyletki. To jest mniejsza rzecz. Sporo mniejsza. Jak widzicie. Troszeczkę inny kształt, taki bardziej podobny do Kai, a to jest bardziej podobne do Feathera. Nieważne. Ja tę, yy, ja tę szawetkę lubię. Tę na zwykłe żyletki. Mydło. Łatwo wyrabia się pianę. Naprawdę. Piana jest fajna, z poślizgiem, jak teraz po goleniu to tak trochę czuję się, jak, jak nawet jakbym krem zostawił jakiś na twarzy. Naprawdę bardzo dobrze. Naprawdę bardzo dobrze. No, szkoda tylko, że to tak na rynku detalicznym nie istnieje praktycznie rzecz biorąc. Oczywiście można w jakichś hurtowniach, niewielu, ale w hurtowniach e, fryzjerskich to nabyć. Czasami. Dobra, ludkowie, będą następne filmy. Żegnam się z wami do tych następnych filmów. Miejcie się pięknie, bawcie się dobrze i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!